Mimo że Dawid ma do przejechania masę kilometrów, a jego czasu pracy nikt nie monitoruje, to przecież od czasu do czasu musi się zatrzymać.
Zatrzymałem się na kolejnym truckstopie, o tak z ciekawości, no bo w końcu jestem kierowcą. Jak na razie truckstop, jak widzicie, nie jest piękny. Chodzą tutaj krowy, dlatego że krowy tutaj żyją sobie swobodnie, je się wykorzystuje tylko i wyłącznie do mleka, nie zabijają ich. W większości, z którymi rozmawiam, to mówią, że są wegetarianami. No i ogólnie wszystkie kuchnie, które widziałem na razie po swojej trasie, to są kuchnie wegetariańskie. W niektórych stanach też czytałem, że za zabicie krowy jest minimum 7 lat, a może być nawet dożywocie. Także na krowę trzeba tutaj bardzo uważać.
Krowa, która przestaje dawać mleko, jest po prostu wypuszczana na wolność i nikomu to tutaj nie przeszkadza.
O! Leży sobie koło ciężarówki, wypoczywa, jak gdyby nic. Wyobraźcie sobie taki klimat. Kolejna krowa, kolejne ciężarówki. Widzicie, jak tutaj kierowcy odpoczywają. Chodźcie zresztą, bo to jest dla mnie troszeczkę inne od tego, co widzieliśmy wcześniej. To wygląda jak gdyby takie łóżko. Zapewne na tym można też spać, ale tutaj ludzie ogólnie jedzą na tym. Dwóch kierowców, bo zazwyczaj kierowcy podróżują we dwóch, zmieniają się i wspierają. No wiecie, w takich warunkach wymienić koło czy coś takiego. Kierowca jeden siedzi z jednej, z drugiej strony, tam macie przykład dalej. Tutaj jest deska, na której kładą jedzenie. No mają tutaj te pyszne chlebki nan, ciapaty i tak dalej. No cuda na kiju, kuchnia wygląda jak wygląda, ale jak na razie jedzenie dla mnie jest rewelacyjne. Numero uno.